Cześć, dzisiaj jesteśmy w troszeczkę innym charakterze. Nie będę zadawała głupich pytań typu gdzie uprawiasz seks, na kanapie czy w krzakach. Mam dzisiaj do rozdania sto dwadzieścia złotych, ale nie byle jakie sto dwadzieścia złotych, tylko sto dwadzieścia złotych w postaci biletu na Ursynalia. Idziemy szukać ludzi, którzy na nie zasługują. Chodźcie ze mną. Mam dla ciebie takie pytanie, bardzo proste. Czy lubisz koncerty?
Uwielbiam.
E, to mam dla ciebie taki fajny bilet e, na Ursynalia. E, wystarczy, że powiesz mi słowo Ursynalia od końca.
A I L A N
A I L
Y, A.
A to kurde cwaniak i bardzo dobrze, no dawaj. Tylko musisz, jak masz pod, tutaj podpowiedź, to musisz to powiedzieć bardzo płynnie.
Alian y, sru... Nie, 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 nie.
Dobrze? Alian Srunie.
Nie, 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 nie.
Alian Suru.
Nysru. Nysru.
Ayla, Ayla, Ursy. Ayla Isru.
Ailu. Ailu. Y.
Słuchaj, masz do wyboru Guano Apes, Comę albo Bednarka. Musisz mi zanucić chociaż kawałeczek utworu i bilet jest twój, obiecuję.
Będziemy wciąż tacy sami.
I nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż wystarczy tak.
Starczy, pięknie, bardzo ładnie. Dziękuję ci bardzo.
Srny.
Sru.
Sru.
Brawo, bilet jest twój. Bardzo proszę. Chłopaki, bawcie się dobrze. E, bardzo mi miło, że będziesz mogła sobie to ponucić, ale na koncercie. E, Bednarka chociażby. E, więc jak to zobaczy, to pewnie będzie zadowolony.
Ursynalia!
Rozdałam już wszystkie bilety na Ursynalia. Na szczęście ja wejdę na cwaniaka, czyli bez biletu. Uf, upiekło mi się. E, mam nadzieję, że będziemy się tam świetnie bawić. Wyjdziecie razem ze mną, bo zabieram ze sobą kamerę i mój ulubiony mikrofon. Mam nadzieję, że spotkamy fajnych ludzi, że będzie fajna energia i że będziemy się świetnie bawić. Do zobaczenia w następnym odcinku.